Jak mnie nie wiem, że się... O! Jak on stamtąd wyszedł? Jak on wyszedł? Jak on wyszedł? Hej, cześć moi kochani, dzisiaj kolejny odcinek z Hello Neighbor i dzisiaj, kochani, będziemy robić to, co pisaliście w komentarzach, albowiem postawiłem manekina w miejscu, gdzie jest jego miejsce, czyli klasa. Ja to już wiedziałem tak naprawdę. Trzeba rozwiązać zadania matematyczne, które są rozstawiane na tablicy. To też zrobimy. To o tym też wiedziałem, żeby potem nie było, że nie wiedziałem, tak? Wiedziałem o tym, słuchajcie. I ogólnie będziemy próbowali zrobić tak, żeby ten sąsiad nas oczywiście nie złapał, co jest chyba dosyć logiczne. Podgłośnię sobie grę na maksa, jak tylko mogę. Okej, już słyszałem, że on gdzieś tam chodzi, więc pójdziemy sobie dookoła, zobaczymy, czy może tam coś jest ciekawego. Spróbujemy zajść od razu do jego sypialni, żeby zabrać mu łoma. Okej, poczekajcie, bo on tutaj gdzieś chodzi już, to... Nie wiem, może tutaj zostawię sobie drzwi otwarte, co wy na to, kochani? Żeby mieć pewność, że tu się nic nie stanie. Wyłączę mu też piec od razu, żeby mieć pewność, że na górze... Dobra, przyszedł chyba z pałą, kuźwa. Czy on chodzi z pałą baseballową, kochani? Czy on, kuźwa, wszedł tam z pałą baseballową? Czy mi się tylko wydawało, że on tam wszedł z pałą baseballową? Bo widziałem perfidnie baseball. Mogłem się mylić, ale widziałem. Dobra, poczekajcie, spróbuję wybić mu może to coś tak. O! Daliśmy radę. Nie, nie sądziłem, że dam radę. Okej, poczekajcie, bo ja nie wiem, z której strony on wyjdzie. Okej, zapierdzielamy, poczekajcie, dobra. Słyszę, że gdzieś idzie. Pytanie tylko, gdzie on teraz wyszedł? Czy wyszedł tutaj? Za cholerę nie wyszedł tutaj. O, w dupę! Mnie tu wcale nie ma! Mnie tu wcale nie ma! Jezu! Kładź się, okej, dobra. Było blisko, kochani. Oj, było blisko, słuchajcie. No ale to nic, dobra. Niestety, ale nie, w sumie mamy wybite okno. Mamy wyłączony chyba piec, tak mi się wydaje, że mamy wyłączony piec. Przespaliśmy się, więc w sumie nie jestem tego pewien. What? Czy on mi się obraz rozmazał? Czy to jakiś gaz pieprzowy był, czy co? Poczekajcie, bo to było trochę takie trochę weird. Że tak muszę wam powiedzieć, szczerze mówiąc. Dobra, on gdzieś tam na prawo jest, to wiem. Ale piec jest ciągle wyłączony, co nie jest zbytnio dobrze dla nas. Okej, dobra, wyłączony piec. Nie wiem, czy on teraz tam pójdzie, ale mamy okno wybite z tego, co wiem, po tej stronie, kochani, więc na luzie sobie, jeżeli już wejdziemy i na luzie sobie przejdziemy bez żadnych większych problemów. Mam nadzieję, że jest wybite. Jest wybite, proszę bardzo, widzicie, kochani, jest wybite, więc możemy sobie na spokojnie wejść. Tu jest pułapka, patrzcie, jaki spryciarz postawił sobie pułapkę, no. Poczekaj, bo ja będę strał po gaciach, jak on mi teraz tutaj gdzieś wejdzie. Bo ja nie mam pojęcia, gdzie on jest. Się trochę boję, się trochę cykam, że mi tu wyskoczy i mnie złapie. A tego bym nie chciał, słuchajcie, tego bym, kochani, nie chciał. Ale dobra, idziemy.
O, mnie to wcale nie ma! No, what? What? Widzieliście? On spał sobie normalnie, tej! No i dobra, to już widzieliśmy ten niesamowity filmik, no niestety, ale no. Ja nie wiedziałem, że on może się położyć i po prostu spać. Ja o tym kompletnie nie wiedziałem. Posłuchajcie, wiecie co, ja się prześpię może do nocy. Takiej kompletnie. Miała być kompletna noc do cholery jasnej. O, dobra, jest kompletna noc, słuchajcie. Tutaj mamy krzesło, ja mam latarkę. Weźmiemy sobie tę latarkę i zobaczymy, czy on będzie spał. Pójdziemy do jego sypialni, tam on też ma okna. I podpatrzymy go, czy on śpi. Jeżeli spać będzie, to będzie super. O, fuck, kamera mnie chyba usłyszała, wiecie? To jest chyba jego sypialnia, prawda? No niestety w łóżeczku nasz mały człowieczek nie leży, co nie jest zbytnio dla nas dobrze. Ale słuchajcie, mamy tutaj kapelusz, który mam nadzieję, że będzie leżał na ziemi. Ale tu wcale nie ma! Ale tu wcale nie ma! Nie, tu wcale nie ma, panie. A może byśmy tak wyłączyli mu prąd, co wy na to? Tu pułapkę postawił, widzę. Okej, tu już więcej pułapek nie widzę. Tu jeszcze pułapkę postawił, nie połówkę. What? A ten się skąd tam wziął, przepraszam bardzo? Powiedzcie, obejdziemy mu dom dookoła. Obejdziemy mu dom dookoła. Albo bynajmniej spróbujemy. O! Jest! Mamy to! Mamy to, kochani, jesteśmy w jego domie. Mam nadzieję, że on nie wie, że ja jestem pod jego łóżkiem. Jeżeli wie, no to troszeczkę dupa. Are you fucking kidding me? A skąd ty niby, panie, wiedziałeś, że jestem pod twoim łóżkiem? Skąd ty to niby wiedziałeś, panie? Mogłem w sumie wyjść z tego spod tego łóżka i wybiec tak naprawdę, no ale trochę nie pomyślałem, więc no troszkę dupa była. No dobra, miejmy nadzieję, że się chyba teraz siedzi ogląda telewizor, prawda? Czy się mylę? Mnie to wcale nie ma! Okej, dobra, poczekajcie, poczekajcie. Cholera, to był chyba manekin, ale nie jestem pewien tej. <laughs> Tak ja wam szczerze muszę powiedzieć, że nie jestem pewien. Okej, tutaj właśnie chciałem do... No wejdź mi pod te łóżko! Dziękuję. Dobra, tutaj właśnie chciałem dotrzeć, słuchajcie. Kurde, ma tu okno. A nie, nie ma tu okna, dobra. Słuchajcie, mamy to. Cicho! Czemu te piszczą te? Nie podobało mi się to. Okej, wiecie co? O, tu jest klucz. A, no w sumie klucz nam się nie przy... O nie, czekajcie, tu jest klucz, który trzeba zanieść tam do tego tam na górę chyba. O, czemu o tym nie pomyślałem? Poczekajcie, pójdę mu jeszcze wybiję okno w szybie, co wy na to? Albo jednak nie! Albo jednak nie! O, ja się wolę jednak przespać, ja się wolę... No kurde, nie, no ja już to znam, no. Okej, dobra. <laughs> To nie było zamierzone, to nie było zamierzone. <laughs> Dobra. Dobra. Okej, dobra, dobra. Poczekajcie, teraz mu pójdę, wybiję okno. Mam przynajmniej taką nadzieję, że mi się uda. Mam wybrany karton? Mam wybrany karton. Coś go nie widzę. Poszło! Idziemy, wracamy? Wracamy? Nie wiem, czy mnie teraz zauważy. Panie sąsiedzie? Chyba że znowu utknął cwel. No jeżeli on mnie znowu gdzieś utknął, panie i panowie, to ja będę w trzy dupy zły. Panie sąsiedzie! Dwa okna ci żem wybił. Ja jednak nie utknął. Panie sąsiedzie, to wcale nie byłem ja. No właśnie, patrz się dookoła, niczego nie zauważysz. Bardzo dobrze, bo ponieważ to nie byłem ja. Dziękuję. Mam nadzieję, że się dogadaliśmy, panie sąsiedzie. Dobra, słuchajcie. Jako że mamy teraz to ładnie zrobione, to możemy spróbować mu tam do środka wejść. What? No nie miałeś tego wyrzucić, tylko to odłożyć to miałeś to! Okej? Nic nie widzę, słuchajcie, nic nie widzę. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, gdzie on może być, ale musimy iść otworzyć mu drzwi. Pójdziemy otworzyć mu drzwi, żeby było dobrze. Mamy łoma, więc jest okej. Jest nawet lepiej niż możemy się... Fucking shit, tu są kamery! Wszędzie są kamery! Huh! Jak ja tego nie lubię! Nie mam zielonego pojęcia, gdzie może być nasz sąsiad. Mam nadzieję, że znowu nie zaklinował się gdzieś w ścianie. Mam nadzieję, że gdzieś śpi. Sfel. Debil zastrany. Jeszcze w jego domu nie byłem, więc... Znaczy w sensie tak normalnie w jego domu nie byłem, prawda? Póki co chyba tutaj nic zrobić nie mogę, o ile... Znaczy mogę odblokować sobie te drzwi, ale... Nie wiem, czy chcę to robić, tak szczerze mówiąc, ale no mogę to zrobić, tak? Więc no, okej. Czy ja w ogóle kucam? Ja kucam, dobra. Okej, sąsiad utknął w windzie. Sąsiad utknął w windzie. Tam utknął sąsiad. No po prostu mega. Pójdę do niego na górę i go uwolnię. No nie ma bata, po prostu muszę go uwolnić, no. Jak mnie nie wrażą się... O! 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 Jak on stamtąd wyszedł? Jak on wyszedł? Jak on wyszedł? Jezu! O matko! O matko! On wyszedł przez okno! O ja pierdzielę! O! O! Szok! Szok! Mamy odblokowane trochę. Nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Teraz przynajmniej wiem, że nie jest zablokowany, bo słyszę go gdzieś. Excuse moi kamery, ale w jakim kuźwa cudem wy mnie kuźwa widzicie, kuźwa? Ja się excuse moi was pytam bardzo moi. Ja nie wiem, co się dzieje, że mi się tu tak ekran robi.
Cholera, strampoga! O, mnie to wcale nie ma! Jezu, to była chyba pułapka po prostu i tyle. Okej, dobra, poczekajcie, ale mamy to chyba, prawda? Dobra. Nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest, gdzie on był. Tam był, dobra, okej, dobra, prześpijmy się. <laughs> Jezu, ja go znowu zbaguję, ja go znowu nie zbaguję. Jestem tego pewny. Tylko nie wiem, gdzie on okno wybił, bo gdzieś słyszałem wtedy, że okno wybił, ale nie wiem gdzie. Ciekawe, czy on mnie teraz słyszy gdzieś. Biegnij! Biegnij! Jezu, Jezu! Ja pierdzielę, nie, ja nie mogę w to grać. Okej, spokój, cisza, nic się nie dzieje. Dobrze, dobra, spokojnie. Ta panika była kompletnie bezsensowna. Ta gra nie jest dla mnie, to jest kolejna gra, której ja po prostu nie będę potrafił przejść. Po pierwsze, przez ilość kamer, która jest zawarta w tym wszystkim. No bo to są wszędzie kamery, no. Gdzie ja nie stanę, to jest kamera. No patrzcie, widzicie? Już tu idzie. Wcale się... No myślałem, że się w moją stronę nie odwróci, a ten się specjalnie chyba w moją stronę właśnie odwrócił. Już teraz ja nie mam szans tego przejść, jak są wszędzie kamery rozstawione i on biegnie do tego głosu po prostu. Panie sąsiedzie, mógłbyś proszę bardzo wypierdzielać ode mnie? Czy ja mam jakieś krzesło? Nie mam, tu jest krzesło, daj krzesło. O! O! O, panie sąsiedzie! Panie sąsiedzie! Nie tak ostro. A, zamknięte! Zamknięte! O! Czy on tu przyjdzie? Czy on tu przyjdzie? O! O, no jak mnie zaskoczył! W trzy dupy mnie zaskoczył! Poczekajcie, wiesz co, ja to chyba zresetuję, bo to po prostu ja to nie wiem, jak ja to zrobię teraz, naprawdę. A okidoki. Próbujemy, kochani, próbujemy. Czy nam się uda? Oto jest the question, słuchajcie, oto jest właśnie the question. Czy nam się to, kochani, uda zrobić? Albo rozbiję mu okno, powiedzmy, wejdę do środka, spróbuję przynajmniej wejść do środka. Okej, bo teraz na logikę powinien tam pobiec z głównych drzwi. Okej, what the fuck? Panie sąsiedzie, czy ty przypadkiem nie miałeś iść zobaczyć wybitego okna? Może on mnie słyszy, jak ja tak chodzę? Ja już nic nie rozumiem kompletnie. Jeżeli on teraz nie wyjdzie i nie zobaczy, co jest nie tak z tym oknem, to ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ej, naprawdę.
Panie sąsiedzie! Mnie to wcale nie było! Mnie to wcale nie było, panie sąsiedzie! Ja pierdzielę, goni mnie! Goni mnie sąsiad! Jezu, to jest psychopata jakiś! Idź ty! Idź! Idź! Jezu, idź! Idź! What? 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 Czy to przyjdzie? Ślip! O! O! O, mi wlazł do domu! Perfidnie mi chciał wejść do domu! Co za cham i prostak w ogóle! Co za cham i prostak! No jak tak można? Przecież to jest chamstwo! What? Jak ty mnie usłyszałeś? Panie sąsiedzie, ja ciebie proszę! Ja ciebie proszę, weź mnie zostaw w spokoju! No nie ma, nawet pod łóżkiem, kuźwa, nie siedziałem, a ten mnie wziął i zauważył mnie, jak ja nawet pod tym łóżkiem już nie byłem, to on mnie widzi i mnie złapał. Patrzcie, jak się spociłem. No nie widać, no. Jezu. Jak on stoi w miejscu, jak gdzieś utknie, to ja to przejdę. Ale jak on nie utknie, to ja tego nie przejdę. No nie przejdę tego, no. On wie, bo ja drzwi zostawiam otwarte. To ma senesy. To nagle wszystko nabrało senesy. Słuchajcie, mamy ło! On tam był! On tam był! On tam był! On tam był! O tak, to widziałem go. Panie sąsiedzie, idź ty, proszę cię, kuźwa, na górę, cwelu zastrany. Jeszcze to jestem w stanie zrobić. Ale nic innego. Po prostu nie jestem w stanie wyłączyć tego pieca zasranego. Nie jestem po prostu w stanie wyłączyć tego pieca, naprawdę. To jest coś tak okropnego, ten piec. Oh fucking shit. Jedyne, co mam teraz nadzieję, to to, że go tutaj nie ma. Kuźwa, zamknął mi drzwi od środka, no. Ja pierdzielę. Pierwszy raz tu jestem, kochani. Jezu, myślałem, że tutaj, a to manekin, się tak patrzyłem na niego jeszcze nawet, tak no. A! Kamery! Wąs z kamerami, nie chcę kamer.
<gasps> Młot Dzwoneczek! Why the fuck do I need młot pneumatyczny? O! Holeren w dupen! Totalen jeżenen! O, w dupenen jeżenen! Chyba warto teraz iść do domu, żeby zostawić sobie to coś, prawda? O, dobra. Jako że mnie chyba nie widział, to żadne pułapki się nowe nie pojawią. Tak mi się bynajmniej wydaje. Jestem pewien, że chcę tutaj zostawić łom. I jestem pewien, że chcę tutaj zostawić to coś. Co położę sobie tutaj, o może, o, proszę, dobra. Mam, kochani, dzwoneczek, więc możemy iść do manekina, postawić sobie manekina, a potem z powrotem wejść na górę windą, oczywiście, o ile winda się pojawi. Idźmy spać. O, dobra, będzie tutorial. Dobra. Dobrze mi idzie, naprawdę dobrze mi idzie. Słuchajcie, bardzo dobrze mi idzie. O, Jezu. Jestem teraz z siebie dumny, że tak ładnie mi poszło, naprawdę. Nie sądziłem, że tak ładnie mi pójdzie, kochani, naprawdę. Możecie być ze mnie w tym momencie dumni. Możecie być ze mnie w tym momencie możecie być ze mnie dumni, naprawdę. Bo jestem pewien, że po prostu byście się nie spodziewali tego, że ja bym był w stanie to zrobić, naprawdę, że ja bym był w stanie tutaj się dostać po prostu do tego miejsca, w którym aktualnie się znajdujemy, tak? Ha! Jest! Mamy to! Mamy to! Idź do środka! Idź do środka! Are you fucking kidding me? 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 To już było tak blisko. To po to była ta trumna. Ej, to jest to, to jest koniec gry? Znaczy, że przeszedłem grę, tylko że troszeczkę nie odblokowałem tej reszty rzeczy. Ja myślałem, że... O matko, ja myślałem, że zobaczę, co jest za tymi drzwiami, bo przecież tam były jakieś samochody. Dobra, wiecie co? Jeżeli chcecie, żebym zrobił jeszcze dodatkowe zadania, typu ta babka na górze, co jest. <clears throat> Strzelnica. No, nie, ja to zrobię i tak, ja to zrobię, słuchajcie, ja to zrobię. Następny odcinek będzie tylko i wyłącznie o tym i nie będziemy próbować w ogóle dostać się do tych drzwi, słuchajcie. Będziemy tylko próbować się dostać to, co jest na górze i ten dzwoneczek i tak dalej, prawda? Więc to właśnie zrobię w następnym odcinku. Ja tymczasem z wami żegnam, trzymajcie się, pa, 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 widzimy się już niedługo, pa, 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 pa.